Siema, z tej strony Ajaxx, a dziś wraz z ADiKSem przedstawię wam 11 faktów oraz ciekawostek na temat naszego kapitana Roberta Lewandowskiego. Link do kanału ADiKSa macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie. Nie zapomnijcie zostawić u niego łapki w górę i suba pod najnowszym filmikiem. A teraz bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Robert Lewandowski to polski napastnik występujący w niemieckim klubie Bayern Monachium oraz reprezentacji Polski.
Piłkarz urodził się 21 sierpnia 1988 roku w Warszawie. Ma aktualnie 32 lata.
Lewandowski mierzy aktualnie 185 cm wzrostu i waży około 79 kg.
Swój debiut w reprezentacji Lewandowski zaliczył 10 września 2008 roku w wygranym meczu 0-2 z San Marino, w którym strzelił gola 7 minut po wejściu na boisko.
Aktualna wartość piłkarza wynosi 60 milionów euro.
Lewandowski swoją karierę juniorską zaczynał w Varsovii Warszawa.
W 2020 roku powstał serial animowany o Robercie Lewandowskim zatytułowany Kosmiczny Wykop.
Polak jest drugim najskuteczniejszym piłkarzem występującym w historii Bundesligi. Uzbierał on już ponad 271 goli, a do pierwszego Gerda Müllera traci niespełna 94 gole.
Robert Lewandowski ma dwie córki, Klarę i Laurę Lewandowską.
Roczne przychody Lewandowskiego oscylują w okolicy 32 milionów euro.
Robert Lewandowski ożenił się 22 czerwca 2013 roku z Anną Lewandowską.
I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę i suba. Lecimy po 310. I dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Wbij jeszcze raz do ADiKSa, link w opisie. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!